Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przed nami bardzo fajny dzień, ponieważ płyniemy na wyspę Cres, która jest tutaj niedaleko naszego kempingu. Właściwie widzimy ją nawet, jak wychodzimy na plażę. Jest godzina 7 rano. Jak widać, już jakieś pierwsze samochody za mną się poruszają z przyczepą. Do promu musimy podjechać do pobliskiej miejscowości Zagorje. To jest dokładnie 34 minuty, stąd 27 km. Jesteśmy w tej chwili tutaj przy Rabac i płyniemy tutaj z miejscowości Zagorje tutaj na wyspę Cres, która jest tutaj. I cały dzień sobie na tej wyspie spędzimy. Prom odpływa o godzinie 8:15, tak mniej więcej co godzinę, półtorej. Na stronie internetowej Jadrolinii można sobie sprawdzić godzinę odpłynięcia, jak również kupić bilety. My biletów nie kupowaliśmy, ponieważ nie wiemy, jak będziemy wracać, w sensie o której godzinie. Także zostańcie dzisiaj z nami, szykuje się fajny dzień pełen natury, pełen pięknych widoków, także zapraszam.
Zbliżamy się już do promu. Po drodze widoki mamy przepiękne, no ale jednak trasa jest górzysta. Teraz zjeżdżamy w dół, mamy czasem 8, czasem mamy 12% pochylenia terenu. Mamy jeszcze niecałe 15 minut do odjazdu promu. Zobaczymy, czy zdążymy na niego, czy będziemy jechać następnym, który jest za półtora godziny. Więc zaraz wszystkiego się dowiemy.
Tutaj przed nami widać już kolejkę aut, które czekają na przeprawę promową. I przed tą przeprawą jest znak stop, ponieważ tutaj kupuje się bilety w tej budce. Danusia właśnie tam stoi i zobaczymy, czy udaje się kupić i czy załadują nas jeszcze na ten prom, ale wydaje mi się, że tak. Za mną jeszcze stoi jeszcze jedno auto, które widzę już odjechało, mają już bilety i im sprzedali, także wydaje mi się, że można wjechać.
Nie było żadnego problemu z kupieniem biletów. Prom odpływa 8:15. Widzimy już tutaj kolejkę, że jest, ale jakby pani potwierdziła tą godzinę, czyli raczej zdążyliśmy. Za wszystkie zapłaciliśmy 209 kun. Mamy dwie osoby dorosłe za 52 kuny, 26 kun za dzieci i 131 za auto.
Łącznie 209 kun, a to jest dokładnie z Revoluta, pobrało mi 132 zł.
To jest bilet w jedną stronę.
Za w jedną stronę. Trochę kosztuje, ale z drugiej strony jest to coś unikatowego i no, myślę, że będzie fajnie.
Jak spodziewamy się bardzo fajnej wycieczki. Pierwszy raz nasze auto będzie na promie.
Tak.
<laughs> Jaś mówi, że on też będzie pierwszy raz na promie. I panowie nas ustawią.
Nie.
Nie, zostawiają swobodę ustawienia się.
Tak, po prostu wjeżdżamy.
No to jedziemy.
Ale prom ogromny, wiesz, spokojnie przyczepą można byłoby tutaj jechać. Już płyniemy, słuchajcie, tam stoi nasze autko, a my idziemy wyżej. Tu na prom jest taka poczekalnia.
Już musiały być żelki grane. Płyniemy 20 minut, ogólnie tyle trwa cała przeprawa promowa. Widoki są przepiękne, nie spodziewaliśmy się nawet, że tutaj jakby od strony Zatoki Kvarner są aż takie klify, ale wygląda to fantastycznie, także cieszymy się już teraz na to, że zdecydowaliśmy się na tą wycieczkę. Mijamy sznur samochodów, które chcą się dostać na prom. Widzieliśmy bardzo dużo przyczep. Teraz to już ostatki.
To taki kamper terenowy.
O, takim kamperem to można po takich drogach jeździć.
No, sporo aut. Powiem szczerze, że chyba wszyscy się nie zabiorą naraz. I tu znowu przyczepy stoją. Jak wysiądziecie z promu, to jest jedna jedyna droga, ta, która jest za mną. Jedna jedyna droga, która idzie w górę. I tutaj po drodze jest taki punkt obserwacyjny. Taki parking, na którym właśnie się zatrzymaliśmy. Zobaczcie, jak pięknie. Gdzie widać całą Istrię z perspektywy wyspy. Kamień wrzucasz?
Tak.
Dobra. Rzucaj kamień, a ja pokazuję przepiękną panoramę z przepięknym kolorem wody.
Słyszycie, jaką...
Powiedziałem Danusi, że w takim miejscu mógłbym mieć dom <laughs> z takim widokiem. Jedziemy, słuchajcie, teraz dalej. Właściwie dopiero zaczęliśmy zwiedzanie Cresu. Na razie nie wiemy do końca, w którą stronę jechać. Jedziemy tak, jak nas droga prowadzi, a na rozwidleniu podejmiemy decyzję, gdzie jedziemy dalej. Wyspa jest ogólnie bardzo duża. Jest jeszcze tam, można przejechać mostem zwodzonym na wyspę Losinj, która też jest bardzo ładna. No ale to pomyślimy, zobaczymy, jak nam czasu starczy i chęci. Tutaj troszeczkę wieje na tej wyspie, ale dzisiaj ma być 31 stopni, także jeszcze na pewno jakąś plażę też zahaczymy, także zostańcie z nami.
Jesteśmy na kolejnym punkcie widokowym. Dokładnie jesteśmy w tym miejscu wyspy, czyli takim najwęższym miejscu. Strasznie tutaj wieje wiatr. Stanęliśmy sobie tutaj z boku. Tutaj jest widok, zaraz wam pokażę na dwie strony. Na tą stronę i na tą. Zaraz wam pokażę. Natomiast to, co jest ciekawe, to tutaj Cres słynie z tego, że zobaczcie, na górze leci sęp. Zobaczcie, jak pięknie leci. Tamtą drogą właśnie przyjechaliśmy. To jest w ogóle droga właśnie na prom. A tutaj mamy widok na drugą stronę. My kierujemy się cały czas w stronę miejscowości Cres i Losinj. A na prom, tak jak wam wspomniałem, w prawą stronę.
Wyspa Cres jest bardzo dzika, zresztą widzimy, jak tutaj wyglądają drogi. Jest bardzo mały ruch, jest bardzo mało miasteczek, mało miejscowości. Jeżeli już są, to są to takie niewielkie mieściny. O, leci nad nami jest.
O, leci nad nami.
O, na górze są, a czy jeszcze są młode w ogóle. O, zobacz, Piotruś, tutaj widzisz nad nami? O, jaki piękny, tutaj jest nad nami. No już bardziej się chyba nie mógł nam pokazać.
Piękne, bo ojejku, no.
Ale przecudne. Tak jak już widzieliście, jest tutaj całkiem niezła populacja tego sępa płowego. Ogromny ptak, majestatyczny, robiący ogromne wrażenie, także bardzo się cieszymy, że go zobaczyliśmy. Sępy ogólnie najczęściej można spotkać w północnej części wyspy. Tutaj też znajduje się specjalny szpital dla nich, jest ośrodek też, gdzie można się troszeczkę o tej populacji sępa dowiedzieć. My tam nie będziemy jechać, ponieważ trzeba zboczyć z głównej drogi do tej miejscowości, a tutaj dajemy Wam link, gdybyście się jednak zdecydowali, żeby tam też pojechać. Jak będziecie mieli trochę więcej czasu, będziecie na Cresie troszkę dłużej. My będziemy dzisiaj tylko jeden dzień, więc o, znowu mamy tutaj, czekaj, zaraz zobaczę.
Sęp z przepięknym widokiem. O, i tu fajnie, bo tu nie wieje. Lata sęp.
Widzisz?
Poleciał. A tutaj widzimy, naprzeciwko nas jest wyspa Krk. Też przepiękna wyspa. Też tam kiedyś byliśmy w apartamentach. Bardzo pięknie, szczególnie polecamy miejscowość na samym końcu Baszka.
O, zobacz, tutaj w naszą stronę.
Bardzo ładnie. A tutaj widzimy prom, który kursuje jeden i drugi, też między właśnie Cresem a Krk. Widoki są przepiękne. I tutaj już tak nie wieje, cały czas sęp nam towarzyszy.
Ale to tak śmiesznie, bo się zastanawialiśmy, czy w ogóle je zobaczymy, a teraz widzimy je w takiej ilości.
I tam są na górze jeszcze.
No tam daleko, ale ten przepięknie tutaj krąży.
Sporo jest sępów. Czyli co, tutaj jest kraina sępów, a dalej jest kraina owiec.
Owiec.
Ogólnie Cres jest taką dziką wyspą. Właściwie to jest bardzo niewiele.
Nie ma dużych hoteli, są kempingi, są w miasteczkach jakieś apartamenty na wynajem, ale jeśli chodzi o noclegi, no to w zasadzie, no, jeżeli ktoś szuka ciszy, spokoju, to tutaj na pewno to znajdzie. Są piękne plaże, niektóre są bardzo ciężko dostępne.
No bo jesteśmy ogólnie wysoko, tak jak teraz widać. Jesteśmy bardzo wysoko w tej chwili. My teraz kierujemy się ogólnie na punkt widokowy na jezioro. Jest to tutaj niezwykłe jezioro, ponieważ jest to jedyny tutaj punkt wody pitnej na wyspie. Jest to jedno z najczystszych jezior w ogóle w Europie. I ogólnie do samego jeziora dostępu nie ma, ponieważ jest ono bardzo mocno chronione właśnie przez tą czystość wody. Ale podobno można z góry zobaczyć. Jezioro jest centralnie na środku wyspy, także podobno piękny widok.
Jedziemy teraz dalej w głąb wyspy. Tutaj w środkowej części już mijaliśmy kilka razy znaki uwaga na owce, ponieważ tutaj jest bardzo dużo tych zwierząt wypasanych. Przy okazji pokażę wam, jaki mijamy piękny widok. Po prostu no, takie widoki otaczają nas prawie że non-stop.
No, cały czas. No. Uroki wyspy, no bo na wyspach to jednak albo z jednej, albo z drugiej strony zawsze jest jakiś widok, a jeżeli jesteśmy jeszcze na takiej górzystej wyspie, to zawsze z góry jeszcze to super widać, zobacz, jak pięknie teraz.
O tak. Hej! A ja sobie lizaczkuję teraz.
Ja też. Mamy kolorowe lizaki czarne.
Kolowe czarne. Zobaczymy, czy się chłopcy nie umarzą tymi czarnymi lizakami.
Zatrzymałem się jeszcze, żeby pokazać Wam przepiękny widok na miasto Cres. Tutaj na dole widzimy gaje oliwne, ponieważ na wyspie również wytwarzana jest oliwa. I tam widzimy piękne, malutkie w sumie miasteczko Cres i zatoczkę z mariną, ale w tej miejscowości normalnie są stacje benzynowe, takie duże markety, także normalnie wszystko funkcjonuje. Jest to największe miasto na wyspie. A my jedziemy dalej w góry, w tamtą stronę. I dotarliśmy na punkt widokowy na jezioro.
Jezioro nie jest jakieś bardzo duże, ale wygląda przepięknie. Tutaj szczególnie z lewej strony, o w tym miejscu jest taki piękny kolorek wody. Powiedziałbym, że wygląda to jak jezioro, jak morze właściwie, a jest to jeziorko.
Czekaj, która? Tutaj ta?
To jest Losinj po prawej stronie już, a my jedziemy i tu jest przesmyk.
A to jedziemy zobaczyć.
Dojechaliśmy, słuchajcie, do miasta Osor. Jest to miejscowość, która łączy dwie wyspy, Cres z Losinj. Tam tak naprawdę tutaj jest most zwodzony i taka ładna starówka, która przede mną. Ogólnie takie troszkę zaniedbane podobno miasteczko, ale idziemy sprawdzić przede wszystkim, jak wygląda ten most. To jest most zwodzony, który otwiera się na boki dwa razy dziennie o 9 i 17. Także idziemy sprawdzić, jak to wygląda. Doszliśmy do kościółka. Troszkę zaniedbany, ale ładnie wygląda. Jest to kościół świętego Gaudencjusza z XIV wieku. Umiejscowiony przy takim fajnym rynku z restauracyjką.
W miasteczku znajdziemy rzeźby przedstawiające różne formy muzyczne. To ciekawy projekt. Zostały zaprojektowane i wykonane przez znanych współczesnych chorwackich rzeźbiarzy.
Tutaj mamy menu przykładowej restauracji. Co my tutaj mamy? Weźmy sobie może po angielsku. Tutaj jest ser z owcy, 65 kun. Jest carpaccio z tuńczyka, sałatka z ośmiornicy, anchois, taka plata rybna. Co mamy jeszcze tutaj ciekawego? Tutaj mamy ryby, grillowane kalamary, ale drogie, 130 kun. Buzara ze scampi, 170 to jest takie na dwie osoby. Ogólnie drogo. Ale jest na przykład z lamp to jest ta jagnięcina 120 kun, 16 prawie euro.
Jagnięcina.
Także dosyć sporo tutaj jest. A to co śmieszne, to tutaj jest kemping usytuowany przy samym mostku. Taki tarasowy kemping. Widać, że jest troszeczkę miejsca. Kemping nazywa się Camp Preko Mosta, czyli przy mostku. A zobaczcie, jaka tu jest czysta woda.
Ale jaki
Duży nurt, ale woda jest mega czysta i głęboka. A tutaj jest właśnie ten most i on się tutaj składa na bok. No, ludzie sobie pływają pontonem, ale widać, że jest bardzo duży nurt, bo ledwo co płyną. Płyną, płyną i prawie nie mogą płynąć. Ale kemping jest fajnie sytuowany,
No tak, bo jest wąska grobla i potem znowu do pełnego, tak?
bo to jest już na wyspie Losinj.
Tak.
My jesteśmy jeszcze na wyspie Cres. I tak naprawdę tam jest morze i tu jest morze, czyli to jest taki przepływ między, czyli to jest po prostu woda morska, dlatego jest taki piękny kolor. Tutaj jest dalsza część tego kempingu z plażyczką. Plaża już jest nad morzem. Tutaj widzimy, że tarasowo są te miejsca parkingowe, właściwie kempingowe. I tutaj też można sobie schodzić na te skałki. Tutaj jeszcze jest fajnie, bo spotkaliśmy po drodze taką wycieczkę w goglach VR. Zastanawialiśmy się, o co chodzi, a sprawa się wyjaśniła, ponieważ tutaj są takie tabliczki i można sobie właśnie w goglach VR odwiedzić sobie tutaj, jest 11 punktów i zobaczyć, jak to wyglądało kiedyś, życie miasteczka po prostu w czasach pradawnych. Na końcu portu, właśnie tego kanałku, mamy mały plac zabaw i darmowe toalety. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o to miasteczko. Także popatrzymy jeszcze, co tutaj jest i jedziemy dalej. Idziemy jeszcze na krótki spacer murami obronnymi. To jest taka mała jeszcze plażyczka. Bardzo ładnie wygląda, taka plaża miejska to jest. No i tymi murami można sobie chodzić w koło. A tutaj zobaczcie, jest kolejny punkt o kanale. Tutaj mijamy po drodze taką przepiękną restauracyjkę. Nazywa się Konoba Bonifaci. Bonifacić. Z
A już jest woda? Jeszcze dalej, Janek, bo tutaj sobie na kogoś trafisz.
widokiem na morze.
Chodź dalej.
Ale ogólnie patrzyliśmy, to ceny są bardzo wysokie. Za widok się płaci. Kiedyś to miasto tętniło życiem, miało dużo większe znaczenie, ale dzisiaj napotykamy tutaj dosyć dużo ruin i takich zniszczonych budynków, a miasto zamieszkuje na stałe tylko 80 mieszkańców. Tutaj na kolejnej tabliczce z tej wycieczki VR można zobaczyć, jak kiedyś wyglądał tutaj ten kościółek. Widać, że jakieś zakonnice tutaj chodziły. No, monastyr Świętego Piotra, a teraz wygląda to w ten sposób.
Monastyr Świętego Piotra.
Także myślę, że ta wycieczka, jeżeli chodzi o gogle VR, to fajna sprawa, bo naprawdę można sobie zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. Mi brakowało kiedyś takich w niektórych miejscach właśnie takiej opcji, żeby móc się przenieść w czasie, zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało, to życie w takim danym miasteczku. Także tutaj jest taka opcja i myślę, że to jest naprawdę fajna sprawa. Dotarliśmy już do parkingu. Wracamy się teraz. Będziemy powoli jechać, zahaczając o różne punkty, bo jakby teraz na początku jechaliśmy po prostu wzdłuż aż do końca wyspy Cres. Na wyspę Losinj już nie jedziemy, ponieważ tam jest kolejne 40 km do miejscowości Mali Losinj. Ogólnie tutaj jest również lotnisko, więc pewnie są gdzieś tam jakieś loty. Na wyspie Losinj jest lotnisko. I będziemy teraz jechać sobie, słuchajcie, na plażę. Po drodze jest jakaś bardzo ładna plaża, także podobno ciężki parking, w sensie ciężki dojazd, mały parking, ale liczymy, że może uda nam się tam dostać, także jedziemy.
Jedziemy taką bardzo wąską drogą. Całe szczęście, co i raz są takie szersze trochę pobocza, że można się gdzieś minąć. No i jest ryzyko, że trzeba potem jechać przez długi czas na wstecznym. Ale dojazd do plaży, do prawie samej samochodem. Mamy nadzieję, że jest tego wart. Jedziemy. Szerokie brzegi, więc tutaj byłoby na przykład ciężko się już minąć.
Nie no, tutaj to nie ma szans.
O, dopiero tutaj.
O, to jest mijanka.
Ale wiesz co, zostań.
Zostań.
Mhm.
Dobra. Minąć.
O, to tutaj, wiesz co, tutaj musisz też na boczek. Nie, to wzdłuż.
No poczekaj, no wiem.
Ja ją też ten. Tutaj jest problem właśnie z minięciem. Jedno auto wyjeżdża. Ale to jest ten dziadek co około nas, przecież on ma dużo miejsca.
To jest 12 km? Nie, nie możliwe. No i co?
No i co, no. Ale wiesz co, ten jest po prostu taki uparty. Na wstecznym ma miejsce zrobione.
No.
No to jest na totalnego bezczela.
O. <laughs>
Ach. O. O. Wiesz co, no chory człowiek. Droga wąska, ale już teraz widzimy morze. Wiemy, do czego dążyć. <laughs> I się cieszymy, że nie musimy iść na piechotę. Jednak trzeba przyznać, że wszystkie plaże...
O, o.
O, tu jest mostek. I tutaj mamy... I co teraz?
A ja teraz spróbuję się gdzieś cofnąć.
Tam nie wiem, gdzie było.
Co było tylko to troszkę?
Tak? No tam jest pięknie. Jest parking. Jeśli chodzi o miejsce, to się okaże.
Czy ten zjazd to taki...
No a raz mijaliśmy wana. No ale ślicznie. Zobaczymy, czy będzie gdzie zaparkować. No i jest trochę ludzi, a tam się kąpią. Mało? To się okaże zaraz.
Wiesz co, z parkingiem to tak... Wiesz co, tu jest miejsce, zobacz.
O, piękne miejsce, słuchajcie, mamy tutaj.
Na szczęście udało nam się znaleźć miejsce, ale powiem wam szczerze, że droga masakra, bo bardzo wąsko, a końcówka to już w ogóle bardzo ostro pod górę. Zobaczcie, to jest ta droga. I udało nam się znaleźć na szczęście tutaj miejsce całkiem fajne, wygodne. Tutaj. A zobaczcie, jaka plaża jest na dole. Uwaga, uwaga. Zobaczcie, jaka piękność. Miejsce jest naprawdę rewelacyjne. Na dole też jest parking, ale jest full. Więc żal byłoby tyle kilometrów jechać po takiej ciężkiej drodze i nie móc z tego skorzystać. Także bardzo się cieszymy, bierzemy manatki i idziemy na dół. Zostawiamy auto na górze i idziemy na dół. I rozbiliśmy się tutaj przy samym brzegu. Chłopcy zadowoleni.
Złapałem krewetkę. Ja padłem się.
A ty wpadłeś, zapadłeś się pod wodę?
Tak. A wiecie, że ja złapałem krewetkę, ale już ją wypuściłem.
Super, Piotruniu. Chyba idziemy zaraz pływać, co? Woda zachęca do kąpieli, jest cieplutko.
Jak widzieliście, żyjątek morskich jest bardzo dużo. Piękne rybki kolorowe. Te jaskinie robią też niesamowite wrażenie, te za mną. Woda jest błękitna, w miarę ciepła, aczkolwiek są takie zimne fronty, ale jak się już tak dłużej pływa, to jest całkiem znośnie. Także jest po prostu przepięknie. Są co chwila takie dzikie plażyczki, tak jak na przykład ta za mną. O, w tamtym miejscu. Także ogólnie przepięknie. Kończymy już tutaj pobyt, jeśli chodzi o tą plażę. Ogólnie piękne widoki pod wodą, piękny kolor wody. Trzeba mieć koniecznie buty do pływania, bo jest bardzo dużo jeżowców tutaj. No i fatalny dojazd, tak? Mały parking i nas jeszcze atakowały osy ogólnie, więc mieliśmy dosyć sporo takich no, męczących owadów, które nas troszeczkę tam atakowały. To też jest troszeczkę powód, że skróciliśmy tutaj pobyt swój na tej plaży. Jeszcze rzut oka z tej strony, jak ta plaża się prezentuje. No coś pięknego. Widzę, że też przypływają tutaj łódki, także jak ktoś ma łódkę, to można sobie też tutaj przypłynąć, być może zacumować, nie wiem, bo się nie znam na tych przepisach żeglarskich. A zobaczcie, jaki to jest piękny kolor wody. A jeszcze wam pokażę tutaj przepiękną zatoczkę jedną na dole. Tutaj w ogóle ktoś ma swój dom. Też bardzo fajne miejsce. Idę jeszcze zobaczyć tutaj. O, zobaczcie, jaka piękna zatoczka. Tyle tylko, że jest bardzo dużo jeżowców na dole. Ale zatoczka jest przepiękna. No nic, jeszcze przede mną pokonanie tej trudnej trasy na górę. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo aut z drugiej strony, żeby nie trzeba było się cofać. Tam jest ta droga przed nami. A my uciekamy teraz do takiej pięknej miejscowości położonej na klifie. Także zapraszam Was teraz do tej drugiej miejscowości.
Dzisiaj mamy szefa kuchni Tomka. Że jest
Droga to po prostu, ja nie wiem, jakby się jechało na jakąś wioskę zabitą dechami gdzieś tam.
koniec świata.
Na koniec świata dosłownie, ale zobaczcie, i dojeżdża się do całkiem dużego miasta. A to jest tak wąsko, że ja nie wiem, jak oni tu w ogóle dowożą jakiekolwiek towary.